piętnaście tysięcy wolontariuszy w ponad tysiąc dwieście sklepach. W Polsce trwa wielkanocna zbiórka żywności. Organizuje ją dziewiętnaście banków żywności. Wspomagają setki organizacji społecznych. Jak dowiedział się Kamil Smerdel, na Lubelszczyźnie tak dużej zbiórki wielkanocnej jeszcze nie było.
Kosze na dary, przy nich wolontariusze. Rozpoczęło się przedświąteczne pospolite ruszenie.
Zbiórka odbywa się aż w stu siedemdziesięciu sklepach województwa lubelskiego, w dwudziestu dwóch miastach, mocą dwóch tysięcy wolontariuszy. E, Także myślę, że wspomożemy dosyć dużą grupę osób potrzebujących.
Wolontariusze od rana rozdawali ulotki i zachęcali do wsparcia najuboższych.
To jest forma takiej niesienia doraźnej pomocy osobom, które naprawdę tego potrzebują. Pomocy żywnościowej, czyli to, co przed świętami naprawdę może się przydać.
Nie bez znaczenia jest także rodzaj żywności, bo nie z dnia na dzień trafia ona do potrzebujących.
Najlepiej trwała żywność typu mąka, makaron, cukier, ale też i słodycze.
Produktów w akcyjnych koszach wciąż przybywa.
To są ludzie, którzy potrzebują pomocy i trzeba im pomagać.
Przede wszystkim dlatego, że on powinien uczyć się tego, że trzeba się dzielić, że czasem ktoś może nie mieć tego, co dla niego jest czymś normalnym.
Chociaż w drobnym stopniu pomożemy chociaż tym dzieciom, bo ze strony państwa nie zawsze możemy liczyć na stuprocentową pomoc.
Zebrane dary jeszcze przed Wielkanocą Bank Żywności i wspierające go organizacje społeczne przekażą najuboższym mieszkańcom regionu. A potrzeby są duże. Rocznie Lubelski Bank dostarcza dwa tysiące osiemset ton żywności około pięćdziesięciu tysiącom osób.